It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look in the five and ten, glistening once again, with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben. Dolls that will talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look in the five and ten, glistening once again, with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that...
Znajdujemy się teraz w magicznym miejscu. Przy pałacu księżniczki Sisi we Wiedniu. Wielka choinka postawiona i oto pałac, w którym mieszkała księżniczka Sisi. Pełno ludzi jest, pełno turystów. Powiem wam, że no aż za dużo chyba, nie? Ciasno jest, nic nie widać w ogóle. Księżniczka Sisi. To jest w ogóle historia mojego dzieciństwa, bo ja się strasznie jarałam księżniczką Sisi. Oglądałam w ogóle bajki na temat księżniczki Sisi. No i jak byłam dzieckiem, jak byłam dzieckiem, to bawiłam się w wywoływanie duchów i wywoływałam księżniczkę Sisi. Jak jeżeli chodzi o tą historię e, księżniczki Sisi, to potem moja mama była na mnie bardzo zła, ponieważ ponieważ potem, potem pojechałyśmy do Polski do domu, no i była taka sytuacja, że nas straszyło w domu. No i to właśnie była księżniczka Sisi, która tutaj właśnie sobie mieszkała. To jest ostatni rok, gdzie jarmarki świąteczne są tutaj na, pala, na placu w Schönbrunnie, bo nie przedłużyli im kontaktu. Kontraktu. <laughs> Kontakt.
Na jarmarku świątecznym można kupić dużo ręcznych, robionych ozdób w wysokich cenach. Oczywiście. Sam zwykły pluszak dziewięć dziewięćdziesiąt. Kto to w ogóle kupuje? Dzisiaj jest taki tłum ludzi, że aż ciężko jest w ogóle podejść po cokolwiek. Ręcznie malowane bombki. No i ogólnie można napić się tutaj punczu. Z alkoholem lub bez. Ja się punczu nie piję, bo nie lubię. Zazwyczaj to piję kakao, ale dzisiaj nawet nie chce mi się stać po kakao. Bo jest strasznie, strasznie dużo ludzi. Jak się kupuje punch, to dostaje się od razu kubek. Żeby odzyskać za niego pieniądze, trzeba go oddać. Albo można sobie go wziąć do domu. Jak kto woli. Żeby na pamiątkę sobie zostawić. Ale to wychodzi naprawdę bardzo drogo. Ale ogólnie tak samo jak chcesz więcej wypić niż jedną szklankę kubek, to znaczy więcej niż jeden kubek yy, punczu, no to możesz podejść z kubkiem i wtedy płacisz za sam puncz bez ceny kubku. Moja siostra była parę dni temu, piła tutaj puncz, wypiła jedną szklankę, no i potem, potem wymiotowała się, zatruła, <laughs> więc trzeba uważać. Uważać trzeba, tak? No i ogólnie bardzo kopie. Wystarczy dwie szklaneczki i już jest dobry, dobry, bardzo dobry humor.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere.